Chcesz przenieść emocje hokeja na podłogę swojego domu ze stylem i niekończącą się zabawą? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze stoły do air hokeja pod względem stosunku jakości do ceny, od modeli kompaktowych i łatwych do złożenia, idealnych do pokoju gier po profesjonalne stoły z mocnym wentylatorem i super szybką powierzchnią. Przeanalizujemy wielkość, siłę nawiewu, materiały, poziom gry, stabilność oraz oczywiście relacje ceny do jakości, abyś mógł wybrać idealny stół do air hokeja dla wspólnej zabawy z rodziną lub przyjaciółmi. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. FOCUMI. FOCUMI to stół do air hokeja zaprojektowany z myślą o zabawie w domu z przyjaciółmi i rodziną, niezależnie od wieku. Gładka i polerowana powierzchnia pozwala krążkowi łatwo się ślizgać dzięki systemowi wentylacji, który generuje stały przepływ powietrza, tworząc szybką i ekscytującą rozgrywkę. Plansza wykonana jest z trwałych i wytrzymałych materiałów, które wytrzymają wiele rozgrywek bez utraty jakości ślizgu i siły nawiewu. W zestawie znajdują się dwa krążki i dwa ergonomiczne odbijaki, które wygodnie leżą w dłoniach zarówno dorosłych, jak i dzieci. Obsługa stołu jest prosta i intuicyjna. Wystarczy włączyć wentylację, aby powietrze unosiło krążek i rozpocząć dynamiczną rywalizację. Stabilna i dobrze wyważona konstrukcja sprawia, że stół pozostaje nieruchomy nawet podczas najbardziej zaciętych fragmentów gry, eliminując drgania, które mogłyby przeszkodzić w zabawie. Elegancki i kompaktowy design ułatwia ustawienie stołu w salonie, pokoju gier czy przestrzeni rekreacyjnej, nie zajmując przy tym dużo miejsca. Ponadto cyfrowy automatyczny licznik punktów upraszcza zliczanie goli. Wystarczy, że skupisz się na grze i blokowaniu strzałów. Podsumowując, ten stół do air hokeja to doskonałe połączenie zabawy, wygody i trwałości, stając się świetnym wyborem na godziny aktywnej rozrywki w domu. Numer 2. DEVEST. DEVEST to stół do air hokeja zaprojektowany, by przenieść emocje profesjonalnej gry do Twojego salonu. Elektryczny system nawiewu generuje stały przepływ powietrza, sprawiając, że krążek porusza się po powierzchni bardzo szybko i płynnie, zapewniając dynamiczną i pełną adrenaliny rozgrywkę. Składana konstrukcja sprawia, że stół idealnie sprawdzi się w mniejszych przestrzeniach i można go łatwo schować, gdy nie jest używany. Dla maksymalnej wygody wyposażony jest w kółka, dzięki którym można go łatwo przenieść z pokoju do pokoju bez potrzeby rozkładania na części. Montaż stołu jest bardzo prosty, wystarczy kilka minut, by go rozłożyć, podłączyć do prądu i przygotować do gry dołączone akcesoria, krążki, odbijaki i mocowania. Stół wykonany jest z solidnych materiałów i wzmocnionej płyty, co zapewnia stabilność i trwałość nawet podczas najbardziej intensywnych meczów.
Odporna na ścieranie powierzchnia i wzmocniona rama wytrzymują każde uderzenie i gwałtowne ruchy, nie tracąc przy tym właściwości gry. Dla maksymalnej wygody wyposażony jest w kółka, dzięki którym można go łatwo przenieść z pokoju do pokoju. Numer 3. MOWO Air Hockey to stół zaprojektowany po to, by przenieść emocje hokeja do każdego wnętrza. Gładka, polerowana powierzchnia gwarantuje niemal bezoporowy ślizg, a silny strumień powietrza utrzymuje krążek w ruchu, niemal jak na profesjonalnych stołach. Solidna konstrukcja i boczne bandy z twardego plastiku łączą wytrzymałość z nowoczesnym wyglądem, czyniąc ten stół centrum każdej sali gier. Jedną z największych zalet tego stołu jest jego stabilność podczas gry. Solidna konstrukcja stoi na wzmocnionych nogach, które zapewniają doskonałą równowagę, nawet przy najmocniejszych strzałach i golach. Sztywne bandy gwarantują dynamiczne odbicia krążka, utrzymując intensywny rytm meczu. W zestawie znajduje się wszystko, co potrzebne do natychmiastowej gry. Para wysokiej jakości krążków i ergonomiczne odbijaki wygodne zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. System nawiewu działa cicho i efektywnie, tworząc na powierzchni gry stałą poduszkę powietrzną bez zbędnego hałasu. Solidna konstrukcja stoi na wzmocnionych nogach, które zapewniają doskonałą równowagę, nawet przy najmocniejszych strzałach i golach. Sztywne bandy gwarantują dynamiczne odbicia krążka, utrzymując intensywny rytm meczu. W zestawie znajduje się wszystko, co potrzebne do natychmiastowej gry. Para wysokiej jakości krążków i ergonomiczne odbijaki wygodne zarówno dla dzieci. Numer 4++ to stół do air hokeja zaprojektowany z myślą o maksymalnej zabawie w domu, zarówno dla dzieci, jak i młodzieży. Solidna, a zarazem lekka konstrukcja pozwala na szybki montaż. Wystarczy kilka sekund, by rozłożyć stół i zacząć grę bez zbędnych problemów. Wykonany z trwałych materiałów, ten stół wytrzyma nawet najbardziej emocjonujące rozgrywki, oferując zawsze płynny i szybki ślizg dzięki zintegrowanemu, mocnemu wentylatorowi. Powierzchnia gry wyposażona jest w wysokie, twarde bandy, które gwarantują precyzyjne odbicia, utrzymując intensywność i tempo każdej akcji. Elektroniczny system nawiewu generuje stały strumień powietrza, który unosi krążek, zmniejszając tarcie i pozwalając na błyskawiczne ruchy po całej powierzchni. Co więcej, wentylator działa cicho, dzięki czemu emocje gry nie są zakłócane przez hałas. W komplecie znajdują się wszystkie niezbędne akcesoria do natychmiastowego rozpoczęcia gry, lekkie krążki i ergonomiczne odbijaki dopasowane do dłoni każdej wielkości. Wszystkie elementy są odporne na zużycie, zapewniając pewny, wygodny chwyt. Wykonany z trwałych materiałów, ten stół wytrzyma nawet najbardziej emocjonujące rozgrywki, oferując zawsze płynny i szybki ślizg dzięki zintegrowanemu, mocnemu wentylatorowi.